Dzień dobry, oto transmisja... Co za brudny kraj. <clears throat> Z jazdy Darth Vadera. Jedziemy, proszę Państwa, gonimy Darth Vadera. I zaraz Państwo zobaczą, co to jest za wspaniały rower XXI wieku. Proszę Państwa, transmisja na żywo z wyścigu Darth Vader. Panie Meta, proszę, tutaj transmisja.
Moment, moment, jeszcze nie teraz. No nie nagrywaj tego. Weź to przykręć. Dobra, hamulce, co? No. I da się przykręcić to siodełko jakoś?
Chyba nie, gwint pamiętam, żeby zjechałem, dlatego tam przykręciłem. Kolejny plus, siodełko XXI wieku.
Powiem, teraz technika jazdy. Czekaj.
Ja ją wstydziłem. <laughs> Proszę patrzeć na to piękne aerodynamiczne koło z tyłu, które pozwala przejechać przez kałużę, nie obryskując sobie pleców.
A pod górę po nie. O w dupę, a!
Kolejny pieśca Darth Vadera. Ro, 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 ro.
Lekko stoi do góry. Patrz na to, patrz na to.
Kurwa.